STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Ariel, najważniejsza informacja w Twoim kontekście jest z środy. Przedłużyłeś umowę do końca kolejnego sezonu z Jagiellonią Białystok. Czy to sprawia, że w tej chwili masz taką spokojniejszą głowę i no przynajmniej wiesz, gdzie spędzisz czas do przynajmniej czerwca 2021 roku?
No, zgadza się, klub miał taką możliwość przedłużenia tej umowy automatycznie do końca maja, więc mimo tego, że przez 2,5 miesiąca nie graliśmy żadnego meczu, to jednak klub wykorzystał tą opcję, więc też czuję takie zaufanie tak ze strony klubu mimo wszystko, że ta umowa została przedłużona, także ja również się cieszę, bo bardzo dobrze, mimo tego krótkiego czasu w Białymstoku, dobrze się tutaj czuję i więc myślę, że obie strony są zadowolone. Teraz trzeba się skupić na tej końcówce sezonu. Mam nadzieję, że sezon będzie dograny i więc tak jak mówisz, to na pewno gdzieś to tam głowa będzie spokojniejsza i będzie można się skupić już na tych pozostałych meczach do końca sezonu.
W Twoim przypadku, podobnie jak w przypadku Maćka Makuszewskiego, można powiedzieć, <laughs> każda sytuacja ma swoje plusy i minusy. W waszym przypadku plusem pandemii jest to, że wiadomo, wchodziliście do drużyny w marszu, już w trakcie rozgrywania rundy rewanżowej. Natomiast no, teraz mieliście 3 tygodnie na to, żeby potrenować z drużyną i trochę lepiej ją poznać.
No tak, ale wydaje mi się, że tutaj pokazaliśmy z Maćkiem, że nawet wchodząc z marszu możemy być cennymi zawodnikami dla Jagiellonii i myślę, że to udowodniliśmy. Mam nadzieję, że teraz będzie jeszcze lepiej właśnie, tak jak wspomniałeś, bo mieliśmy troszeczkę czasu na te treningi, teraz przez 3 tygodnie, więc tak naprawdę i tak wszystko zweryfikuje boisko. Pierwszy mecz już w niedzielę, więc mamy nadzieję, że przynajmniej ta forma będzie zachowana sprzed przerwania rozgrywek, a będziemy robić wszystko, żeby zagrać trochę lepiej, bo na pewno gdzieś tam parę niedociągnięć było, ale po to właśnie teraz trenujemy, żeby wejść w ten, w cudzysłowie, nowy sezon, tak, po tej przerwie z troszeczkę lepszą grą.
Jedziecie na Cracovię i patrząc na tabelę, no czeka was trudne zadanie. Cracovia drużyna na podium, co prawda przed tą przerwą spowodowaną koronawirusem miała taki swój dołek, natomiast no dzisiaj chyba forma, myślę, że wasza i także Cracovii jest jedna wielka niewiadoma.
Zgadza się, myślę, że tutaj te pierwsze kolejki to w ogóle będzie taka troszeczkę ruletka, tak, nie wiadomo czego się spodziewać po drużynach, także my też nie wiemy, czego się nawet po sobie spodziewać, tak, bo nie graliśmy żadnego meczu kontrolnego, tylko jakieś gierki wewnętrzne między sobą, wiadomo, że to nie jest to samo, także zobaczymy. No, w Krakowie jest drużyną, z którą zawsze ciężko się gra, nieważne czy u siebie, czy na wyjeździe, bardzo, bardzo solidna, dobra drużyna, więc sami jesteśmy ciekawi, czy podołamy, ale nastroje są dobre i jedziemy tam pełni optymizmu.
Zagracie, w ogóle mecze będą na razie się odbywały bez kibiców.
Czy taka atmosfera sparingu w jakikolwiek sposób będzie wpływała na waszą koncentrację?
Na pewno jest to duża nowość. Myślę, że dla każdego z nas, dla każdego klubu, bo nie codziennie się gra takie mecze. Ja gdzieś tam w swoim życiu miałem takie mecze, ale to bardziej jakieś pojedyncze, tak, jeżeli chodziło o jakieś zamknięcie stadionów, tak, przez wybryki kibiców. Natomiast tutaj musimy teraz grać bez kibiców na każdym stadionie, chociaż gdzieś tam dochodzą słuchy wszystkich, że być może coś tam się ruszy, jeżeli chodzi o to. Natomiast te pierwsze kolejki, będzie to niecodzienna atmosfera, ale myślę, że tutaj każdy zawodnik, czy z Jagiellonii, czy z innego klubu cieszy się, że przede wszystkim liga startuje i możemy robić to co naprawdę tak powinniśmy robić, a ta przerwa i tak była długa, więc myślę, że i tak każdy jest podekscytowany, że po prostu będziemy mogli grać.
Ariel, jak wy się czujecie fizycznie po tych 3 tygodniach? Wiadomo, ta przerwa była bardzo długa, wielu chłopaków mówi, że najdłuższa w ogóle w ich dotychczasowej karierze. Granie szykuje się szalenie intensywne, ponieważ 11 kolejek w ciągu tam bodajże 7 tygodni, no to umówmy się, to jest dosyć dużo.
No dokładnie, myślę, że tutaj też dużo będzie zależało od sztabu szkoleniowego. Myślę, że też będą musieli monitorować tak zmęczenia, jakieś badania, tak sprawdzanie nas, jak sobie radzimy z tymi obciążeniami, ale myślę, że na początku to myślę, że każdy jest tak głodny gry, że nikt nie będzie gdzieś tam zgłaszał jakichś tam problemów. Najważniejsze, żeby wyjść i zagrać. To będą się liczyły też dobre, dobre, dobre kadry klubów, tak? Szeroka ławka, także wydaje mi się, że my tutaj w Białymstoku mamy naprawdę taką solidną, solidną kadrę, więc nie powinno być dużych problemów.
To jeszcze powiedz, jakie są cele Jagiellonii, bo z jednej strony w tej chwili zajmujemy 8. miejsce, mamy tam bodajże punkt przewagi nad 9. Z drugiej strony w przypadku wygranej do Cracovii, w Krakowie doskakujemy do 3. miejsca na 2 punkty, czyli z jednej strony grozi nam ta dolna ósemka, z drugiej strony no, mamy o krok od pucharów, a wszystko się rozstrzygnie w najbliższych 4 kolejkach.
No dokładnie, zostały 4 mecze, tak, rundy zasadniczej i tak jak powiedziałeś, no to równie dobrze możemy niedługo być na trzecim miejscu, a równie dobrze na 11, tak, więc tutaj naprawdę pełna koncentracja i myślę, że nie ma co wybiegać daleko w przyszłość, trzeba myśleć mecz po meczu i takie nastawienie mamy w drużynie, że przede wszystkim liczy się mecz z Cracovią, później dopiero będziemy myśleć o kolejnych meczach, także takie tutaj przeświadczenie mamy w Białymstoku. Dzięki bardzo.
Dziękuję Ci bardzo. Dzięki.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.